Cześć, teraz Vinyl nieobiektywnie o muzyce. Dzisiaj składanka. Składanka, która kończy karierę zespołu ABBA. Może nie w stu procentach, bo okazało się, że później, wiele, wiele lat po tym wydarzeniu, czterdzieści lat, ABBA nagrała jeszcze jeden album, taki album pożegnalny dla fanów, Voyager. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim została wydana taka składanka ABBA Single The First Ten Years. Album, który został wydany na dziesięciolecie istnienia zespołu i jest to moim zdaniem najlepsza składanka, jaką można sobie wymarzyć dla zespołu, który jest bardzo, bardzo, bardzo popularny, dla zespołu, który miał wiele przebojów i jeżeli chcemy mieć jedną, jedyną płytę zespołu, która by pokazywała wszystko, co jest najważniejsze dla zespołu, to ta składanka jest właśnie takim wydawnictwem. Wcześniej i później ukazało się wiele różnych wydawnictw, natomiast wydaje mi się, że to wydawnictwo to jest strzał w dziesiątkę. Po pierwsze, oprawa graficzna. Przepiękne zdjęcie zespołu, takie charakterystyczne dla początku lat osiemdziesiątych. Gatefold, gdzie mamy na rozkładówce dwadzieścia trzy utwory wymienione, które są w takim, na tle takiego dymu, może chmur. No i rewers. Mamy tutaj po prostu napisane logo, czy ABBA napis logo zespołu. No i napis single The First Ten Years i parę informacji. Natomiast ważną rzeczą jest to, że oprócz tych podstawowych rzeczy, które są związane z okładką, to mamy jeszcze koperty, w których są piękne zdjęcia zespołu. Mamy tutaj zdjęcie Waterloo, mamy tutaj piękne zdjęcie zespołu w kapeluszach. No i jeszcze może pokażę A pokażę drugą kopertę. No to zespół ABBA w akcji. No i z drugiej strony zespół ABBA w jesiennej, zespół ABBA w jesiennej szacie. I to tyle. Nic więcej. Takie rzeczy, które są proste, nie za bardzo rozbudowane, jeżeli chodzi o jakąś szatę graficzną, natomiast bardzo przyjemne w odbiorze, jeżeli chodzi o wizualizację tego wszystkiego. Dobrze się ogląda tę, e, tę płytę i <laughs> przede wszystkim dobrze się słucha. To są dwie płyty, na których zawarte są wszystkie te rzeczy, które są najważniejsze, ale to nie wszystko. Bo na tym wydawnictwie po raz pierwszy został zawarty singlowy utwór, e, singlowy utwór e, Gimme, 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 który to został wydany tylko i wyłącznie na singlu, a stał się jednym wielkim, wielkim przebojem zespołu. To nie wszystko. Na tej płycie są jeszcze dwa single nowe, które zostały nagrane specjalnie na tą płytę. Miały one swoją premierę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. I to są dwa single, które są właściwie na długie, długie lata ostatnimi singlami, singlami zespołu. E, Under Attack i The Day Before You Came. Bardzo, bardzo dobry utwór, który jest jednym z moich ulubionych, jak nie najbardziej docenianym przeze mnie utworem zespołu ABBA. Chociaż jest jeszcze kilka innych faworytu, faworytów, które znajdują się właśnie na tej płycie. Otwieram i zaczynam zastanawiać się, który utwór mógłbym jeszcze specjalnie, specjalnie wyróżnić. I myślę, że będzie to utwór numer dziesięć na tej płycie. Knowing Me, Knowing You. To jest utwór, który chyba jest ten, tym najważniejszym, oprócz tego, o którym wcześniej mówiłem, tego ostatniego singla The Day Before You Came. Zespół ABBA to jest zjawisko. Zespół ABBA to jest wytwór takiego nowoczesnego show biznesu. Zespół ABBA to historia dwóch małżeństw, które nie wytrzymały próby czasu, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o współżycie między dwoma rodzinami i między małżonkami w tych rodzinach.
To była super sytuacja, jeżeli chodzi o marketing, gdzie dwie rodziny mają wspólne domki, gdzieś tam w szwedzkich ostojach leśnych, tam pokazują siebie na zdjęciach, gdzie mamy uśmiechnięte twarze muzyków i wszystko jest w najlepszym porządku. To wspaniałe kreacje, jeżeli chodzi o teledyski, które jak na tamten czas były na najwyższym poziomie. Okazuje się także, że sama choreografia, która została przedstawiona na tych teledyskach, była po prostu wymyślona przez same dziewczyny z zespołu. I okazuje się, że także stroje, które mają, też są wytworem wyobraźni zespołu, a nie rzeszy chora, choreografów, rzeszy projektantów mody. To wszystko powoduje to, że ten zespół wydaje się być, jest bardzo, bardzo oryginalny i bardzo, bardzo swój. W którymś z wywiadów zarówno Agneta, jak i Frida opowiadały o tym, w jaki sposób próbowały robić jakieś kroki sceniczne, pokazać się, uczyły się tego i to na przestrzeni wieków, znaczy wieków, na przestrzeni lat to, to widać. Natomiast mówię o tym dlatego, że te, ten dwupłytowy album, który jest podsumowaniem działalności zespołu, wymaga pewnie takiego komentarza, który, który pozwoliłby poczuć ten zespół jako taki bardziej swojski. Taki, taki zespół, który robi wszystko sam i który, no i który jest nasz, chociaż nie jest z Polski, tylko ze Szwecji, ale jest takim zespołem, który mimo wszystko da się lubić. Mimo wszystko, dlatego że ten zespół osiągnął wielki sukces, był olbrzymią gwiazdą, bo sprzedał wiele milionów płyt na całym świecie i poszczególni członkowie zespołu są do tej pory cenieni, bardzo znani, chociaż są już w dosyć zaawansowanym wieku, bo za niedługo Frida skończy, skończy osiemdziesiąt lat. Nie może w tym roku, tylko w następnym, ale jest to już wiek dosyć <laughs> poważny. Ale myślę, że można powiedzieć, że zespół spełnił się, bo oprócz tego, że przez dziesięć lat robił wszystko, co mógł, to wzniósł się jeszcze na wyżyny po to, aby, aby czterdzieści lat później wydać, wydać album.
Jeżeli chodzi o kolekcjonowanie płyt zespołu ABBA, to oprócz tej składanki należy mieć wszystkie inne płyty tego zespołu, a najlepiej jakby była sytuacja taka, że mamy wszystkie z wytwórni Polar, z wytwórni, która została specjalnie albo na potrzeby zespołu stworzona i tam oprócz Abby nagrywano wiele, wiele bardzo ważnych zespołów, między innymi zespół Led Zeppelin na, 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 nagrywał swoją płytę, a zbieranie czy kolekcjonowanie płyt danego zespołu to wiąże się z pewnym wyborem. Można mieć płyty amerykańskie danego zespołu, wydania europejskie, nie wiem, angielskie, niemieckie, holenderskie, francuskie i tak dalej, i tak dalej. Ale chyba najważniejszą rzeczą to jest to, że w przypadku Abby należy mieć szwedzkie wydania, te, które zostały wydane przez firmę Polar. I jeżeli będziemy mieć wszystkie płyty z Polara i tą składankę, to myślę, że kolekcja będzie taka pełna. A jeżeli nie chcecie mieć płyt, to wystarczy kupić tę składankę, która jest naprawdę najlepsza z wszystkich możliwych. I ja bardzo serdecznie zapraszam Was do słuchania Abby jako zespołu popowego, który wzniósł się na wyżyny swojej twórczości i wzniósł muzykę pop na zupełnie inny, nowy poziom, z którego wiele artystów potem skrzętnie skorzystało. Także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do słuchania i zaprosić na następne odcinki. To był Teraz Vinyl, nieobiektywnie o muzyce. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Cześć.